Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undead, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by... Boże. Z Propnight i Zagusia.
Jestem!
Ej, patrz, ale nie jesteśmy killerami, widzisz, jak miło?
Ej, jakbyśmy byli, to ja wychodzę.
Ja bym się posikał tu.
Mhm.
Ja bym był poszczany, totalnie.
O! To ten pan, co się podszywa.
No, on będzie fejkował, Aga.
Mhm.
To będzie udawaczka jedna wielka.
Mhm.
Zobaczysz. Będzie hit. Ja ci mówię. No tylko już bym mógł się zdecydować. No halo, no dajże ready.
Wyszedł? No nie wytryjmy macie.
No nie, no co ty gadasz?
No wyszedł.
Ale poczekaj, mamy, patrz, nie wywala lobby, tylko czekamy 2 minuty na gracza. Widzisz to? Na te 3 prawie, nie?
O, o tyle lepiej. Mm.
No zobaczymy, może się łaskawie... No patrz, bo wszyscy jesteśmy gotowi, tylko nie ma oczywiście killera. No co oni robią?
Był i się zmył.
O! O!
O! Gotowa ja?
Aha, czekaj, od nowa, Boże.
Mm.
O, gotowy, dawaj, dawaj pan ready.
Mm.
No nie.
U, jaka sexy tej.
Zaraz ci sexy pożar, zobaczysz.
<laughs> Postawi swoje oko. Aha.
No, to jest, widzisz, to jest undecided.
<laughs>
No. Aha, teraz ta nie dała ready. Nie, Aga potarga mnie.
A gdzie ty to widzisz, kto nie dał?
Na górze, na czerwono. O, już.
Aha. Dobra.
To teraz, Aga, kręcimy geny.
Mhm.
Skup się. Baby.
Mhm.
Jest to jakiś ten? A tu jest, po prawej.
Nie wzięłam ten.
Kręcę.
Mhm.
O Boże!
O! Gonicie?
Nie mnie, ale już go... O, no już leży. Widzisz to?
Niedobrze.
Oj, pani chyba umie.
U mnie?
U mnie. A, je, u mnie, u mnie, u mnie, a, je, u mnie.
Muszę sobie popatrzeć się na niejednolite kolory. Znaczy jednolite, żeby trafić tego pieprzonego skillchecka.
Czekaj, ma tu... O Boże, o Boże, Aga, ona jest koło mnie, o Boże, o Boże.
<laughs> A już ściągnięte?
Mhm.
No i nie trafiłam.
Ta polazła, to ja idę zrobić gena.
Ja się idę schować. Bo wydupiłam gena.
To uważaj, Aga, bo ona gdzieś polazła.
Przyszła. O, przyszła.
Wydupiłem gena.
Szuka mnie. Tym sikierem.
Tak? Myślałem, że do mnie przylezie.
Poszła ode mnie.
O nie. Teraz mi to mówisz, kurde, ja tu wróciłem, Aga, o Boże, Boże.
<laughs> No, popiszczała, popiszczała. Ej, tu jest niedźwiedź.
Jestem kuflem, słuchaj.
Mhm.
Dobra, kręcę gena.
No właśnie też kręcę, ale wydupię.
Nie możesz!
Ja nie umiem, te skiczeki mnie dobijają.
Przylazła! Jezu, Aga, jestem koszem na pranie.
Oho, to za duże, Maćku.
No ja wiem, no ale co? Już tu niczego nie mam, mniejszego.
Dobra, Jezu, jak ja napieprzam tą spację.
Nie gdzie mam iść. Ale spadaj!
O Boże, Maćku!
Dobra, Aga, chyba jej zwiałem.
No, ona szuka. Pizła gena.
Czekaj, czekaj, bo ja jestem takim wielkim stogiem siana, wiesz?
<laughs> Serio?
Naprawdę, no! <laughs>
Nie wiem, czy ona jeszcze tu jest.
No jest tutaj, koło mnie się kręci.
Dobra, i wracam do tego gena.
Jestem serem.
Mhm.
I zawsze marzyłem, żeby być camembertem.
No patrz! Pieprzę tą kuźwa.
Robię gena.
Wydupiłam gena.
A my żadnego gena nawet nie mamy zrobionego, Aga, widzisz to?
No nie?
Jezu, taki dramat.
Nie wiem, czy ona tu przylezie?
<clears throat> No właśnie kręcę. Robię. Zobaczymy.
Nie ma jej.
O, ktoś leży.
Dobra, dostał. Dobra.
Mam połowę już.
Ja też mam połowę.
Ej, daleko ciebie jest ten pan?
Jestem daleko. Jestem daleko po drugiej stronie.
Ja też.
Ale może random zrobi? Boże. Idzie do mnie?
Oho. No już dobra, idę po niego.
No, sraka. Kuźwa się przemieniłam w coś dużego.
Aha, ściągnęli go? Tak.
Miło. Kuzia, miałam 3/4, no. O, grzyb koło mnie stoi.
To ja.
O. Uważaj, Maciek, bo ona tu jest. Ale niepodejrzane, wiesz? <laughs>
<laughs>
Dobra.
Ho, chodź ze mną, chodź ze mną.
Ja się uleczę.
O Boże, Aga.
O.
To ja zrobiłem się wazą, ona mnie chyba nie widziała. A może widziała? Nie.
Nie!
Rozkwasiła mi łeb.
Komu?
Mi, ale jeszcze żyję.
Przecież ona za mną.
Wazę mi rozwaliła, czaisz tą wazę? Co za...
Kujwa!
<gasps> Zostawiła mnie.
Kręcę gena.
Hmm? Nie wierzę w to. Tam przypiździła tej.
Masakra.
Mhm. Jezu, jakie to samo opatrywa... Samo... Ej, goni kogoś. Aha. Mhm.
Hit.
Miło.
Milo.
Bardzo. <clears throat> Trzy czwarte... Aha. Nie wytrymie.
Aga kończy gena.
Hmm? Zostaw mnie.
Zrobiłem gena.
Proszę. Maciek!
Jestem serem. Gdzie ty, Aga, jesteś?
Uciekam. O! Nie wiem, co ona robiła, ale mnie zostawiła.
A czym jesteś?
Grzybem.
A, dobrze.
Grzybem! Ej, ale pizła tego. Nie wierzę. Jak rozwaliła tego gena.
Naprawiam.
Mhm.
Jak on się śmieje, już tego się śmieje bezczelnie.
Śmieję się. No.
O Boże, wysadziłem gena, Aga.
<laughs> Niedobrze. Mam 3/4 gena.
Ja 1/3. Albo nie, 1/4 mam, przepraszam. Nawet nie, 1/8. Daj spokój.
<laughs>
Dramat. Wysadziłem gena, nie no, jestem nie...
O Jezu. Kurde. Myślałam, że mam metodę i nie pykło mi.
Jezu, Aga, wysadzam gena!
Co się dzieje?
Nie wiem, się nie mogę skupić. Nie, idę stąd.
Szuka mnie.
Czy ja mogę być? O, tu jest ser.
Ona mnie szuka.
To chowaj się.
Pojechała.
Pojechali?
Pojechała. O. No nie wierzę, Maciek.
Co zrobiłaś?
No wydupiłam gena, no. To jest choroba.
Agnes? O Boże! Ała! Ała!
Gonicie?
Ta.
Aha.
Już leżę.
Milo. A nie, te skillczeki są za szybkie, jak dla mnie.
Pomocy, help!
Widoję.
Aga się prawie wyrwę zaraz, to hit.
Co ty robisz?
Wyrwałem jej się.
O!
O Boże, utknąłem w oknie!
On wisił. Aha.
Jestem kłodą.
Ej, przyszła nam puknąć gena.
Muszę się uleczyć, Aga. O hi, to ty, it's you.
To ty?
No, no nie widzisz mnie?
Ty! Ta babia, ona... Ej, ona mi użarła kawałek budynia.
O bo... Budyniu.
Ej, ona dziwnie gra, Maćku.
Boże, Boże, jestem logiem siana, nie!
Ona dziwnie gra.
Ja w ogóle lecę, nie? Benny Hill.
<laughs>
Przysięgam.
Manueda, ty.
Ja jej pokażę nawet, a to ją braknie.
<laughs>
Aga?
No.
Mam problem. Idę na krzesło.
Dobrze.
O my god, wiszę, siedzę.
<laughs> Tu Wiszu?
Ej, zostały dwa geny.
Jedzie do nas.
Nie wiem, gdzie ona gdzieś pofrunęła w ogóle.
Do nas.
O, je,
Minęła mnie. Szuka, szuka, szuka.
Szuka, szuka, szuka.
Dobra.
A ja muszę healing, czekaj.
Oho. God damn.
Powaliła kogoś, powaliła bezczelna, no.
Aha, to jest zrobione.
Czekaj, też jest zrobione. Gdzie są geny jeszcze? Tu jest gen.
Czekaj, ten na zielono to są zrobione.
Tak.
O Boże.
Robię.
Mhm.
Aga, ty robisz?
Jeden gen jest w kościele.
A kręcisz coś, czy nie?
Kręcę właśnie, no.
Ej, on napisał Don't Wiggle, widzisz to?
Jest koło nas. Jest koło nas.
On napisał Don't Wiggle.
To.
No, ta zakonnica.
Tak?
No?
Może się chce bawić?
Ja się pobawię zaraz.
Wiem, że ona dziwnie gra.
Ej, mam ponad połowę gena już jakby co.
Ja mam połowę. O Bożu. Ona przychodzi, rozwala i zostawia, ty.
Tak. No. Kurde, wysadziłem Aga.
<laughs>
Przyfrunęła do mnie.
Mamy pół gena.
Ej, ja będę chyba Aga leżał.
Pieprzone kuźwa skillchecki. Czemu?
No leżę!
No patrz!
Jezu!
No creepy.
No? No bierze mnie, Aga, ja ginę chyba.
Jak to?
Nie, nie wiem w sumie.
Ja pierdolniczę. Ej.
Wyoblowałem się, uciekam. Lecę!
Ej.
Co za mecz ty w ogóle? <clears throat> No.
Dziwny. No, <laughs> zrobiła.
Kurde, wysadziłem gena, mam dość.
Pojechała tam. My w kościele mamy dużo.
No już.
Kurw! Jakie to jest wkurwiające.
No.
Nie, nie umiem. Nie umiem.
Dobra, robię gena. Teraz się skupię.
Mhm. Tak zawsze mówię.
Muszę! Ej, co tu jest tyle genów? Ej, skillchecków, Boże.
<laughs> O nie, Maciek, ja ci rozwalę gena.
A ta maga, ho.
O, trafiłam.
Ja mam co chwilę skillcheck, o Jezu.
No,
Ała. No co robisz? No ja, Aga, ginę. Nie, czekaj, nie wiem co ja... Tak? Ginę? Nie, co ja robię? Nie, jeszcze żyję.
aha! Aaa! Dostała.
Ej, tu jest gen na skończenie, czaisz?
Hmm?
Tym serem.
To muszę po mnie przyjść, bo tam trzymam gena.
Tylko że ona mnie śwista.
A faktycznie, no.
No, bycie szlak!
Hit.
Biermie.
Ty, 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 ty.
No patrz.
No patrz.
Idzie ktoś po ciebie?
No, chyba ktoś tam. Tak, mhm.
Wypij daj, ty.
Kończę, znaczy no nie, mam połowę znowu. Kurde, wysadziłem gena, mam dość.
No patrz!
<clears throat>
Nie.
No i przyleciała do mnie, koniec jest.
<laughs>
No i leżę. <clears throat>
Ostatni gen.
No. Dziękuję, Aga. Chodź, zrobimy go szybko.
Co to ja wydupię z 10 razy? O Bożu, ile?
Co ile?
No jak dużo do zrobienia.
No, co chwilę go ona wywala nam. Teraz się uda, zobaczysz.
Nie mów, bo wydupimy 10 tysięcy skillchecków. <coughs> Trafiłam 3 na razie. 4. <gasps>
No!
Boże. No kuźwa w końcu.
Dobra. Mam dość. Wychodzę i nie czekam nawet.
You done? You done? I'm done, I'm done.
Dan Humphrey.
<laughs> Może się ulecz?
Ja? Nie mam czym.
Aha.
No. Chodź, Aga, wychodzimy.
Jestem tu butlą.
Open up!
<gasps> Jedzie tu.
Wychodzę.
Wyszłeś?
No. A ty?
Ej, a co się z nim stało? A z tym panem co się stało?
Ten tu stoi. No się tu stoi i kręci, patrz.
Ale tam ktoś siedział.
No to się uwolnił.
To?
No.
What the hell?
No. Dawaj, Aga, do bramki szybko.
Wyszłam.
Aha.
No chyba żart.
O, wszyscy wyszli, tylko nie ten. O Boże.
Ech, oh well.
Dramat.
Mhm.
A to było długie.
No.
Hit.
<laughs> Chyba ona się z nami bawiła.
No, trochę tak. O Boże, ja mam prawie 18 level, Aga.
<laughs> Ja dopiero 11 wbijam.
Jejku, co takie te levele lecą tu?
Gdzie ty jesteś tu? Thank you.
Czekaj, chciałbym tobie też dać. Idziemy tu, o. Łapeczka.
Thank you.
Dobrze, kochani, kończymy. Była Agusia.
Byłam.
Ja też byłem, trzymajcie się buzi. Pa!
Pa!